Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Na terenie Zespołu Szkół Ogrodniczych w Gorzowie znajduje się pięć budynków, a park pałacowy wraz z częścią budynków ujęty jest w gminnej ewidencji zabytków. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi w ramach porozumienia z miastem przyjmuje pod opiekę gorzowską szkołę i już zapowiada termin modernizacji.
Rozmawialiśmy, pokazywaliśmy, pani minister, potencjał szkoły, możliwości. Cieszymy się niezmiernie z tej wizyty i z tego, że ministerstwo pomoże nam w kształtowaniu młodzieży. Cieszymy się podwójnie, dlatego też, że ministerstwo ma ogromne doświadczenie w prowadzeniu szkół ogrodniczych, szkół rolniczych. Dla nas jest to ogromna szansa dla Gorzowa, dla naszych mieszkańców, dla młodych ludzi uzyskać kształcenie w świetnych warunkach, w, przede wszystkim od fachowców, profesjonalistów. I jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie pani minister podziękować za to wsparcie, za to, że szkoła już za chwilę przejdzie właśnie pod kuratelę ministerstwa.
Cieszę się, że od pierwszego stycznia przyszłego roku dołączy do grona szkół nadzorowanych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi kolejna szkoła, Zespół Szkół Ogrodniczych w Gorzowie Wielkopolskim. Dla szkoły na pewno to jest szansa na rozwój, na modernizację, jeżeli chodzi o budynki, na doposażenie w sprzęt rolniczy, ale także na korzystanie z tego transferu wiedzy, który wiąże się ze współpracą z instytutami badawczymi podległymi ministrowi rolnictwa, z ośrodkami doradztwa rolniczego, z uczelniami rolniczymi, ale także z naszymi instytucjami. Myślę, że na pewno to będzie bardzo duża korzyść dla szkoły. To jest możliwość także utworzenia Centrum Kształcenia Ustawicznego i dla młodzieży, dla dorosłych, dla rolników. Więc myślę, że przed szkołą wiele perspektyw rozwoju. Powiem tylko, że my chociażby na same inwestycje w szkołach rolniczych w tym roku mamy zaplanowane sto sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Nadzorujemy teraz sześćdziesiąt jeden szkół rolniczych, ta szkoła będzie sześćdziesiąta druga i już się cieszę na tą współpracę.
Jesteśmy tu pod wrażeniem, bo obiekty są wyjątkowej urody, ale powiem, że chyba czas się na chwilę w nich zatrzymał, więc potrzeby inwestycyjne są ogromne i bardzo obiecująco brzmi to, o czym mówiła pani wiceminister, Że są środki, czy już skierowano środki na inwestycje w szkołach rolniczych, a też nie jest tak, że Ministerstwo Rolnictwa bierze wszystkie szkoły. Te starania trochę trwały.
Potrzebujemy bardzo młodych ludzi, potrzebujemy osób, które będą się interesowały i pracowały w polskim rolnictwie, więc to jest budowanie tego potencjału także naszego województwa. Bardzo się cieszę. Też byłam zaskoczona tym, że tyle osób uczy się w, tych, w tej szkole. Odwiedzaliśmy klasy, młodzież, która potwierdzała, że to jest ich bardzo do, dobry wybór, jeżeli chodzi o wybór szkoły. A teraz, jeżeli będzie miała taką opiekę właśnie Ministerstwa Rolnictwa, to tylko gratulować.
To jest trochę zapomniana perełka gorzowska, o której wielu ludzi nie wie, wielu już jej dawno nie widziało i liczymy na to, że ona odzyska ten, ten blask, bo ząb czasu mocno ją nadgryzł. Wiemy, że ta jakość e, nauczania na pewno się poprawi, ale liczymy również, że, że te budynki znowu będą piękne, że ten teren będzie cudownie zadbany, bo wiemy, jak drogie i <clears throat> kosztowne są e, tego typu naprawy.
Jest to rzeczywiście szkoła, która ma bardzo duże perspektywy rozwoju. Kształcimy w tej chwili w dwóch kierunkach: technik weterynarii, technik architektury krajobrazu. Od września chcemy otworzyć nowy kierunek technik turystyki wiejskiej, który da młodym ludziom możliwość zdobycia świetnego zawodu, który da im możliwość własnej inicjatywy. Myślimy również o otwarciu kierunka pszczelarz, technik pszczelarz, w związku z czym już w tym roku planujemy odtworzyć tutaj piękne łąki z roślinami miododajnymi. I myślę, że to, że przeje, przejmuje nas Ministerstwo Rolnictwa, rzeczywiście będzie dla nas bardzo dużą pomocą, zarówno myślę, że i finansowym dużym wsparciem, ale przede wszystkim merytorycznym, na które bardzo liczymy.
W Gorzowie powstało Muzeum Zabytkowych Narzędzi. Jest to bardzo bogaty zbiór szczypiec, dłut, młotków, pił czy oliwiarek. Większość jest atrybutem fachowców z wymierających zawodów. Dzięki Tomaszowi i Zdzisławowi Maciejewskim te dziewiętnasto- i dwudziestowieczne perełki zostaną ocalone od zapomnienia.
Od dzieciństwa odkładałem te narzędzia i no, stwierdziłem, że no, trzeba to zachować dla, no, dla naszych dzieci, dla wnuków, bo, bo no, to jest taka historia. No, jeżeli ładne, odnawiane jest ładna kamienica w Gorzowie, wszyscy ach i och, ale drobne, drobny młotek, szczypce, które są w zawodach dzisiaj już nieużywane, niestety, zastąpione zostały poprzez mechaniczne różne narzędzia, ale no fajnie jest, żeby to zobaczyć. Zakres jest całkowity, bo i są rymarskie, i szewskie, typowo stolarskie narzędzia, narzędzia temperaturowe. Z tyłu tu mamy też narzędzia szklarskie typowo. Na początku troszeczkę było miszmaszu, w tej chwili to jakby z zawodami staramy się e, rozdzielić i na przykład osobno są piły, osobno właśnie narzędzia do skóry, osobno medyczne, stare zabytkowe narzędzia. Powiedzmy, młodzież inne pytania zadaje, inaczej się z nimi rozmawia. Bardzo fajnie przychodzą grupy starszych osób, które wspominają. Mówi, o, mój tata miał taką latarkę, pamiętam, pracował na kolei. Mówi, tak, bo to jest kolejarska latarka. No fajnie, panowie z Ursusa już na emeryturze też opowiadali właśnie, że o, no ta, te narzędzie mieli w użyciu, te narzędzie mieli. A no i fajnie, że się zachowało, że, że można dzisiaj dotknąć <laughs> tego. Muzeum funkcjonuje standardowo od godziny dziesiątej do czternastej. W pozostałe godziny i weekendy do końca marca jeszcze na telefon. To jest sześćset cztery dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści dwa pięćdziesiąt dwa. Można się umówić i ja po, po prostu podjadę. A prawdopodobnie od kwietnia już zrobimy dyżury, przynajmniej sobotnie, ilość godzinne, że można, można to po prostu odwiedzić. Gorzów, ulica Husarska dwadzieścia sześć.
Już tej jesieni zaplanowane jest otwarcie nowej hali widowiskowo-sportowej przy Słowiance. Niedawno ujawniono też nową nazwę obiektu, czyli Arena Gorzów. Zapytaliśmy radnych Prawa i Sprawiedliwości oraz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt o to, jak im się podoba nazwa i jaką widzą przyszłość dla nowego miejsca na mapie miasta.
Jest neutralna, jest, wskazuje na to, że ma, ten obiekt będzie miał do czynienia ze sportem, bo przynajmniej słowo arena kojarzy się ze sportem, ale też z wydarzeniami kulturalno-rozrywkowymi i jakby wpisuje się w to, co ma być docelowo realizowane na tej hali.
Nikt Ameryki nie odkrył <laughs> tą nazwą. E, bezpieczna i, i sprawdzona, więc no co tu dużo dodawać. Jest okej. Ważne, ważniejsze w tej kwestii jest, czy znajdziemy tytularnego sponsora e, dla naszej hali, ponieważ to jest tutaj e, <clears throat> ważne, gdyż możemy pozyskać po prostu pewne pieniądze z racji sprzedania nazwy na halę, a podkreślam, wcale nie jest to takie łatwe.
Są to instytucje deficytowe, ponieważ no, ciężko sobie wyobrazić, że przez cały rok będą e, odbywały się wydarzenia sportowe czy rozrywkowe, przede wszystkim rozrywkowe, bo to one dają e, największy zarobek e, właśnie w hali. Niestety e, miasto zostało w pewnym, w pewien sposób zobligowane do wybudowania hali na pięć tysięcy osób, bo inaczej nie dostalibyśmy dofinansowania. Było gro radnych, które optowało za tym, żeby hala była mniejszych rozmiarów, po to, żeby nie generować kosztów. No ale wiązało się to z tym, że nie dostalibyśmy rządowego wsparcia w wysokości pięćdziesiąt procent, jak dobrze pamiętam. Jakby konsekwencją tego są wysokie koszty i trzeba szukać możliwości pozyskania tych kosztów. Dlatego operator, który zapewni nam maksymalne wykorzystanie hali, to jest coś, co rzeczywiście wydaje się być na, na chwilę obecną najbardziej e, pożądane. Natomiast no, nie łudźmy się, hala nie będzie przynosiła zysków. Trzeba się tylko mm, sprawić tyle, żeby jak, generowała jak najmniejsze e, koszty i żeby był jak najmniejszy deficyt tej hali.
Hala nie jest też budowana po to, żeby przynosić zyski. Hala nie jest spółką prawa handlowego. Hala, <clears throat> hala ma, miała powstać w roli służebności dla, dla mieszkańców i podniesienia jakby poziomu możliwości dostępu do rozrywki, podniesienia poziomu oglądania sportu. Nie zgadzam się z tym, że niestety powstała hala na pięć tysięcy, tylko bardzo dobrze, że problem dopiero operator by miał, gdyby hala była mniejsza, ponieważ wyrzuca to nas z szeregu ważnych imprez, których nie moglibyśmy zrealizować, ponieważ zaczynają się one wtedy, kiedy pojemność hali jest minimum pięć tysięcy e, widzów.
pierwszego marca obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ustanowiony przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jako wyraz hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązanie do tradycji niepodległościowych. Ten dzień obchodzony jest w Polsce od dwa tysiące jedenastego roku. Ustawę o ustanowieniu tego święta skierował do Sejmu świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, a podtrzymał jego następca. Bieg Tropem Wilczym w Gorzowie odbył się w Parku Górczyńskim. Mimo kapryśnej aury biegacze nie zawiedli. Na starcie stanęło około stu siedemdziesięciu osób. Uczestnicy pokonali dystans tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów. Wśród mężczyzn zwyciężył Patryk Piórczyński, wśród kobiet najlepsza była Jagoda Ziomek. I to wszystko, co dla Państwa na dziś przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, a na kolejne wydanie informacji Telewizji Gorzów zapraszam jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.